No i nadszedł kolejny etap rajdu osuvisko. Uczestnicy byli uroczo brudni, ale rozgrzani. Jak ich wrażenia po całym rajdzie? Posłuchajcie. Jak wrażenia po rajdzie?
Powiem szczerze, że po raz pierwszy byłam pilotem i oszalałam. Proszę Państwa, rezygnujemy z telewizorów. To troszkę nietematycznie, także telewizja Bełchatów.
Nie, dobrze, niech pani mówi.
Do lasu, proszę Państwa, to było rewelacyjne. Jestem tak pozytywnie zrelaksowana. Jestem przeszczęśliwa i w ogóle udało nam się zdobyć większość punktów, więc jesteśmy przeszczęśliwi, naprawdę.
O! Do końca dojechaliście do mety.
Aż oczywiście, do końca. Mieliśmy parę wpadek, ale oczywiście cudowni koledzy pomogli. My też pomogliśmy parokrotnie, także trzeba przyznać, że naprawdę świetny klimat jest zawsze. Mimo deszczu, mimo, prawda, warunków, jakie dzisiaj panowały, nie za miłe, ale było rewelacyjnie, naprawdę.
No, pogoda była taka właśnie typowo taka offroadowa, nie?
Rajdowa.
Rajdowa w ogóle.
Nie rozdawali kremu do opalania, chciałem powiedzieć.
Nie rozdawali.
Komarów nie było, także było fajnie. Błoto było dotąd.
Schudłem, jak widać. Nawet spodnie mam luźne. Nie wiem, dlaczego tu przyjechałem, ale chyba przyjadę jeszcze raz, jak się trafi okazja. Jak widać, opaliłem się bardzo ładnie. Mamy telewizor główną wygraną, także nie jest źle.
No właśnie, kto znalazł ten telewizor?
Ja go znalazłem, leżał sobie ładnie w wodzie, akurat szedłem, no to mówię wezmę, no cóż, no w domu nie ma trzeciego, to będzie.
Taki okaz, nie? Szkoda było nie wziąć.
Zwłaszcza, że duży, no rozmiarowo bardzo duży, także elegancki.
Jak wrażenia po rajdzie?
No, powiem tak, że świetnie. Sam rajd wspaniały, niestety pogoda nie dopisała i przez to i Bełchatowianie również. Czym jestem bardzo zasmucony, bo myślałem, że będą brali czynny udział, kibicowali i wezmą udział również w loterii, którą żeśmy zorganizowali. No, loteria jak widać, no, powolutku się tam odbywa. Niestety no, nie tyle osób, ile myśleliśmy.
Jak wrażenia po rajdzie?
Bardzo fajne.
A pogoda?
Bardzo super.
Bardzo dobre.
A pogoda?
Kiepska.
Pogoda jest idealna na taką imprezę, przecież to samochody terenowe i deszcz, no to jest... Musi być tak być, jak najbardziej.
Szczerze, troszeczkę brakuje organizacji, ale ogólnie było ok.
Autko się spisało?
W miarę tak, nie zepsuło się, trochę się sprzęgło spaliło, ale było dobrze.
Jak wrażenia po całym rajdzie?
Bardzo pozytywne.
Pogoda dopisała?
Oczywiście, jak najbardziej. No, jest rewelacyjna pogoda.
Odwiedź Automarket Serwis i przygotuj auto na wakacje.
Serwis klimatyzacji, przeglądy okresowe, naprawy bieżące i pełna mechanika pojazdowa. Własny sklep z częściami. Gwarantowana wysoka jakość usług i przystępne ceny. Zadzwoń 513 072 173.
Przyjedź. Czapliniecka 129. Na hasło iTV Bełchatów 10% rabatu.
Moja agencja ubezpieczeniowa Doradzaj specjalizuje się w sprzedaży ubezpieczeń komunikacyjnych, majątkowych, osobowych dla klientów indywidualnych i firm. Na rynku bełchatowskim działam od 1997 roku, więc prawie 17 lat. Zawsze przedstawię konkretną ofertę ubezpieczenia. Pod uwagę biorę nie tylko cenę, ale również zakres i warunki ubezpieczenia. Zapraszam serdecznie, Liliana Babiarz.
Jak zupka smakuje?
Zupka super.
Wykończeni po rajdzie bardzo?
A to młody, po nim widać.
Po nim widać, dlaczego po nim?
No bo ja już się wzmocniłem.
Już się pan wzmocnił.
Tak jest.
Jak wrażenia po całym rajdzie?
Super.
Pogoda dopisała?
Bardzo dopisała, było dużo błota.
Bardzo zmęczony pan po rajdzie jest?
Jeździliśmy raczej rekreacyjnie, więc jestem zrelaksowany, wypoczęty, odrobinę zmęczony. Jest to takie zmęczenie, które właśnie zapewnia relaks.
Fajnie, jak wrażenia po całym rajdzie?
Bardzo dobre, świetna organizacja, bardzo zróżnicowany teren, trochę wody, trochę piasku, trochę błota, ciężkie przeprawy, akurat nie dla nas, ale bardzo dużo tych prób, które żeśmy przeszli, no przyniosło nam dużą satysfakcję.
Ogólne wrażenie bardzo dobre, bardzo fajnie było.
Samochód się sprawdził?
No, sprawdził się, chociaż urwaliśmy mocowanie reduktora.
Ale dojechaliście na metę.
Dojechaliśmy.
A pogoda, jak wam się podoba?
No, pogoda była wyśmienita. I rzekłbym tylko troszeczkę monotonna.
Jak wrażenia po całym rajdzie?
No bardzo fajnie, no.
Mokro, brudno.
Jak pogoda dopisała?
Jak najbardziej, cały czas padało.
Dojechał pan do końca na metę?
Tak, znaczy no to nie, dokładnie to nie było mety, tak? Tylko były te OS-y, które no, staraliśmy się zaliczyć wszystkie. Nie do końca wyszło, no bo wiadomo też ograniczenia były, jeśli chodzi o samochód, ale było przede wszystkim świetna zabawa, tak?
Moja obecność i patronat honorowy po raz pierwszy w Bełchatowie tego rodzaju impreza. Myślę, że to są doświadczenia, które pewnie jako organizatorzy będziemy musieli przekuć na następne organizacje tego rodzaju imprez. Myślę, że widowisko chyba mimo wszystko bardzo, bardzo pozytywne. Ci, którzy pasjonują się tym sportem, znaleźli tu w Bełchatowie dobre, dobre miejsce do tego, aby w jakiś sposób sprawdzić swoje maszyny i swoje umiejętności. A przy okazji, jeżeli bełchatowianie mogli zobaczyć coś nowego, coś, co w Bełchatowie jeszcze nie zafunkcjonowało z punktu widzenia wydarzenia sportowego czy widowiska cyklistycznego, to myślę, że warto tego rodzaju imprezy wspierać. W dodatku, że w Bełchatowie okazuje się, że jest całkiem duża grupa ludzi, którzy się tym pasjonują.
Firma MotoGaz Ciepłowski, którą prowadzę, istnieje już od 21 lat. Zajmujemy się głównie montażem instalacji gazowych. Jesteśmy autoryzowanym serwisem marki Stag. Producentem jest spółka AC z Białegostoku, jedna z trzech największych firm produkujących instalacje gazowe na świecie. Robimy również cały zakres mechaniki pojazdowej z wyjątkiem geometrii. Prowadzimy wymianę oleju, obsługę ogumienia i klimatyzacji. Znajdziesz nas przy Rynku Grocholskim 11.
Smaczne dwudaniowe obiady w cenie od 8 zł zjesz w restauracji Barbórka przy ulicy Kolejowej 41. Oferujemy dowóz na terenie miasta. Zadzwoń 505 620 435. W sali bankietowej organizujemy wesela, bale, komunie, chrzty, osiemnastki, szkolenia, konferencje i konsolacje. Profesjonalna i wykwalifikowana kadra instruktorów. Trening dobierany do potrzeb i możliwości. Zajęcia skierowane do wszystkich grup wiekowych. Zumba, step, aerobik, zdrowy kręgosłup, joga, tabata. Treningi personalne i dietetyka. Fitness and Dance Studio czeka również na Ciebie.
Pierwszy rok pani jest pilotem, ale jeździła już pani, tak?
Aż oczywiście jeździłam. Jeździłam, ale na motorze. <laughs>
Na motorze, to dlaczego akurat cztery kółka teraz?
Nie, o wiele lepiej, bo kółka to jednak są wrażenia, jednak jak się ten samochód topi, jest przyjemniej i później się ratuje nawzajem, Boże, cudownie. <laughs>
Rozumiem, że nagroda jakaś będzie.
Musi być, kurcze pieczone, musi być jakaś 10 worów śmieci żeśmy nazbierały, a widziałam, tu miało najwięcej delikwent 3, więc może akurat alternator prądotwórczy będzie.
A telewizor pani znalazła, bo widziałam kolega szedł z telewizorem.
No, ale my mamy 10 jeszcze innych różnych fajnych woreczków, więc mam nadzieję, że może tak, bo... Ale przynajmniej coś dla tego lasu zrobiliśmy, więc nie tylko rozjeżdżamy, ale też i sprzątamy.
Pierwszy rajd czy nie pierwszy?
Nie.
Nie pierwszy, to który?
Tutaj osuwiska trzeci.
Trzeci, a ogólnie?
Ogólnie? Ojej, ciężko zliczyć takie ten.
Nie wiem, piąty, szósty.
Ile lat już pan jeździ?
4 albo 5.
Od 4, 5.
6?
O, no to ładnie, ale pierwszy rajd?
Nie, rajd to jest któryś z kolei. Nie liczę już.
Od ilu lat już tak jeździcie?
Od zeszłego roku.
Bawię się tym od 3 lat, nie, no to już, nie, od 2 lat. No to już mam gablotę chyba z 6 pucharów, nie? 6 pucharów.
Pierwszy pana taki rajd?
Nie, jeżdżę od kilku lat.
Od ilu?
No kurczę, to może od 5.
Ile taka wasza pasja kosztuje?
Spora.
Czyli ile?
No, do kilkuset złotych po rajdzie. <laughs> No naprawy.
O, do naprawy. <laughs> A cały samochód?
No, około 10-15 tysięcy.
Nie, to nie są jakieś duże pieniądze.
A ile to kosztuje? Ale nerwów czy pieniędzy?
I nerwów, i pieniędzy.
No różnie, różnie. Zależy, ile chce się zainwestować.
Powiem tak. Paliłem papierosy 22 lata.
I odłożyłem
I rzuciłem papierosy, nie palę już 3 lata. I to jest to samo. Słuchajcie, to jest to samo. Paląc papierosy, wydając na fajki, idzie wszystko z dymem, nie? To jest to samo.
W jakim celu przyjechał pan w takim razie na rajd?
Przede wszystkim sprawdzić, czy wszystko się udało, ponieważ organizacja po raz pierwszy takiego rajdu, a szczególnie na terenie Bełchatowa na końcu ulicy Przemysłowej, dla nas była ogromnym wyzwaniem. I tak naprawdę wsłuchujemy się w opinię uczestników, tak aby kolejny rajd, jeśli by udało się w Bełchatowie po raz kolejny zorganizować, był jeszcze, jeszcze lepszy.
Oczekuje pan po dzisiejszym rajdzie jakiejś może nagrody?
Nie, niekoniecznie. Jeździmy tutaj z kolegami, żeby się dobrze pobawić, a wyniki to przy okazji.
A liczy pan może na jakąś nagrodę?
Nie, dzisiaj nie.
O, a dlaczego?
No bo wiem, że nie wygram.
A dlaczego?
<laughs> Po punktacji już, bo już wiem, ile miałem pieczątek.
Słabo poszło, tak?
Nie poszło słabo, ale mogło być lepiej.
Do mety pan dojechał?
Tak, dałem radę.
Nie, nie spodziewam się żadnej nagrody.
O, a to dlaczego?
Dlatego, że nie udało mi się oddać karty, którą trzeba oddawać, trzeba było oddać do 18.
Jak zachęci Pani naszych widzów do uczestnictwa w takim rajdzie? Na przykład za rok.
A tam widzów, a tam panów. Dziewczyny! Do 4x4, zapraszam. Super.
Brudne auta, trudny teren, prawdziwi mężczyźni i świetne kobiety. To właśnie oznacza osuwisko. Żałujcie tylko, że was tu nie było. Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. A jeśli Ci się podobało, powiedz o tym znajomym. No i machamy do kamery.